I co, panie? Pogoda, słoneczko, ławe, ław, ławeczka.
Wraca, w, w, wracamy na miodową ławeczkę. Żadna to ławka rezerwowych, bo dzisiaj będziemy degustować prawdopodobnie sztosa, panie.
Powiem ci, że rezerwowy ze mnie żaden. Ja rasowym napastnikiem.
<laughs> Jarosowym? Nie.
Ja rasowym napastnikiem.
A, jarosowym.
<laughs>
<laughs> e,
Ale dzisiaj nie rasowo, dzisiaj e, piwowarowo bardziej.
piwowarowo, e, aczkolwiek oczywiście piwowarowo, aczkolwiek pod patronatem sklepu pitnemiody kropka p l.
Tym nietradycyjnym powitaniem zapraszamy Was do oglądania dzisiejszego odcinka.
Ten miód, jak wiele innych, możecie kupić oczywiście w sklepie pitnemiody kropka p l. Link do niego znajdziecie u dołu filmiku. A dzisiaj degustujemy z miodosytni Piwowar. To ustaliśmy na ostatnim live'ie. Miód Dzikus, czyli miód na dzikiej róży.
Tak.
Dzika róża już wkrótce jest sezon na dziką różę, także jeżeli ktoś planuje nastawić w domu, to zaczynać można chyba zbierać.
No. To z, można zbierać, nie? Widzisz, ja nie wiedząc wcześniej, że to jest na dzikiej róży, jak słyszałem nazwę dzikus, to nie wiem czemu, ale od razu mi się kojarzyło, że to miód na dzikich drożdżach. Eee, ale no, na dzikiej róży.
Na dzikiej róży. No nie wiem, wiesz co, jest, no jest tu pewien problem, bo nie ma kontretykiety i nie ma żadnej informacji, dlaczego to jest dzikus.
Także widzicie, taki błąd.
Jeżeli mieliśmy porzeczkowca, jasna sprawa.
Okej, porzeczkowiec dokładnie. Kawulec też nie ma, nie ma problemu, nie?
Można się dom- domyślić, nie?
Ale, no ale te co najmniej trzy pozostałe, o których wiemy, Boszet, okej, Boszet spoko luz, nie?
Eee, no, dla specjalistów.
No, no, no tak, dobra, no ale, no ale wiesz mniej więcej, nie?
Ale dzikus, no jest, jest tutaj, przydałaby się informacja od miodosytni.
Dzik, no ale, no, ale nie ma nic, tak?
Nie ma niestety nic. Jest miód pitny, trójniak, dzikus, producent. Zakładam, że na stronie producenta i oczywiście na stronie sklepu pitnemiody kropka p l jest to zaznaczone, ale jeżeli kupujesz ten sklep, miód w sklepie,
No, chyba że to jest taki chłyt marketingowy, żeby, żeby zachęcić yy, konsumenta do...
nie. Ja jednak optuję dużo informacji i
Nie, znaczy... Znaczy dużo, ale nie za dużo, żeby nie zaśmiecać etykiety, no ale, ale, ale chociaż coś, nie? Chociaż coś. Ja, ja najchętniej to bym widział takie informacje, jakie to były gatunki miodów, yy, jakie właśnie to były dodatki, a już w ogóle jakie drożdże, to już bym na, na, najchętniej bym chciał wiedzieć.
jaki zbiór.
Yy, nie po to...
Ale to, to już było trochę za dużo, ale no.
Znaczy, wiesz, nie po to, żeby tam gdzieś próbować może tą recepturę stworzyć, ale, ale z czystej, takiej, wiesz, ludzkiej, miodosytniczej ciekawości, yy, jak, jak naj, na czym robią najlepsi, nie?
<laughs>
No ale dobra, nieważne, to taka mała dygresyjka, nie?
Nieważne.
Yy, trójniak, miód pitny trzynaście procent, butelka pięćset mililitrów, zawiera siarczyny, co już powinniście nasi widzowie dobrze wiedzieć, nie jest wcale e, jakąś wadą albo ujmą dla <clears throat> miodu pitnego i dla dobrych win również.
Yy, tak, etykiety nie będziemy już gnębić, ona została pognębiona przy, przy kawulcu albo przy porzeczkowcu? Przy porzeczce chyba.
Tak, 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 tak. Że odsyłamy do tego odcinka, yy, bo etykiety są wszystkie takie same, różnią się tylko e, tą nazwą własną dla danego miodu.
Także tak, yy, generalnie wszystkie takie. Tak, tutaj, tym, tutaj właśnie długopisem dopisanym na, na przykład dzikus.
Złośliwy.
Złośliwy, bardzo, przepraszam.
<laughs> Złośliwy truteń.
Truteń. Okej, dobra. Ja, ja zacznę może tradycyjnie jednak. Zaczęliśmy nietradycyjnie początek filmu, ale, ale ocenianie jednak bym przytrzymał. Także e, już widzieliśmy w butelce, że miód jest naprawdę klarowny, jest czyściutki.
Czyściutki.
E, ciemniejsza barwa raczej. E, chociaż, panie kolego, zobacz w butelce. O, tu jest troszeczkę takich cząstek stałych.
No jest.
Jest. No pytanie, czy, czy to nie powstało właśnie, wiesz co, może było gdzieś na przykład zbite na dnie i teraz troszeczkę tym poruszałeś, bo powiem Ci, że w szkla, że w szkle yy, to specjalnie nie widać niczego.
Światło? Nie, no szkło nie widać.
Kurczę, nie? Dziwne to. W szkle to wydaje się, że to są chyba pęcherzyki powietrza pływające.
Tak, no szkło jest czyste. Tutaj rzeczywiście delikatne, nie tyle zmętnienie, tylko cząsteczki stałe.
Coś, nie? Także chyba to przy nalewaniu, wiesz, musiało z dna się podnieść.
Hmm?
E, niefortunnie niestety, no ale trzeba wspomnieć. E, barwa e, no ciemno, to taka pomarańczowa, bym powiedział miedziana, no ale piękne, ale refleksy, zobacz, te refleksy świetne.
Mm. Miedziana, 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 miedź, taka delikatna miedź. Przepiękne.
No kurczę, ładne, nie?
Naprawdę, w kieliszku jest czyściutko.
E, tylko właśnie w tej butelce, nie?
Eee, tam, tam, tam jest delikatnie. Eee, jeżeli chodzi o łzy, robią się delikatne.
E, robią się. Tak, robią się, robią się.
Delikatne się robią. Nieprzesadne jak na trójniaka, ale robią.
No i żadnego nasycenia, co, co yy, na pewno jest zaletą.
Nie. No to nos.
Dobra, no to nos. Kurczę, stary. <laughs> No.
Kurczę.
Nie?
Te aromaty od piwowara to jest e, naprawdę pierwsza klasa.
No jest.
Tam to są aromaty. Mm, no dobra, skupmy się na tym konkretnym miodzie, bo nie, nie chcę się cofać.
<clears throat> Dobra. No.
Ten aromat jest bez wad, jest czyściutki, przyjemny, trzynaście procent, zero alkoholu tam nie ma.
Jest, jest bardzo, bardzo, bardzo złożony aromat. Jest w nim miodowość, delikatna, delikatna taka karmelowość nawet bym powiedział, nie?
Taniczność, karmelowo chciałem powiedzieć, trochę y, może wanilii.
Wiesz co, ja nie wiem, czy on nie był leżakowany w beczce, bo wiem, że piwowar...
Chyba Krzysztof wspominał, że ten był leżakowany w beczce i, i to jest może stąd pochodzić ta.
Tak, yy, miody... Możliwe. Miody piwowara, oprócz tam kilku chyba są w większości właśnie leżakowane w dębie lub w innych beczkach, także możliwe, że to jest właśnie od tego.
Jest,
Troszkę utlenienia jest, ale bardzo pozytywnego, takie sherry utlenienie.
jest ta róża właśnie też gdzieś tam na, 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 na w tle się komponuje z tym miodem.
Jest, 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 jest. Yy, przebijają się te taniny yy, troszkę z tego, z aromatu.
A no kurczę, aż chcę, chcę się spróbować od razu, bo naprawdę no zapach jest fantastyczny.
Jest, bukiet jest przepiękny, on jest tak złożony, tam się naprawdę bardzo dużo dzieje. Ostatni miód, który z takim pięknym bukietem, tak złożonym, to był, e, to był e, miód ze szwajcarskiej miodosytni e, Aleksander Ecker.
Aleksandra, o ten North Med, North Med Black Label.
Tam było też tak, tam się po prostu też tyle działo.
Mhm.
E,
Tak, Black Label od, od Aleksandra, fantastyczny. No.
przepiękna miodowość, prawdopodobnie późne miody, bo są dosyć intensywne, delikatna karmelowość też troszkę może o tym świadczyć.
Jest ten gdzieś delikatny alkohol jest, tak jak mówisz do tego, ale, ale do, tak, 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 dokładnie, przy, przy, do, który fajnie się komponuje, no kurczę, no ja muszę spróbować.
Ale przy bardzo głębokich wdechach, tak, to no. Spróbujmy. Pijalność to charakterystyka e, tej miodosytni. E,
Tak, ale od razu to ci powiem tak, miód i właśnie karmelowy, że nie wiem, czy ten miód nie był, on, po, tak, on troszeczkę właśnie jednak boszet delikatnie smakuje.
podgrzewany.
Um, no nie, nie, nie wiemy, czy był sycony, czy nie był, natomiast no, dostał, na pewno dostał takich właśnie karmelowych, fantastycznych nut ten, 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 ten miód.
Chyba wiesz co, nie jest, nie wiem czy to tak. Mhm. Pięknie, y, tak delikatnie podkreśloną taką właśnie czarną, y, czarną różą, dziką różą.
Um, e, dziką różą. Mhm. Jest taka właśnie goryczka z tej, z tej, z tej, z tej róży, jest taniczność w niej,
Taniczność, ale też taka, mm, taka delikatna nuta czerwonych owoców.
ale tak karmel...
Taka właśnie troszkę, troszkę wiśnia, trochę śliwka, ale to bardziej takie sherry, delikatnie utronione.
No. U. Jeżeli byłby leżakowany beczce, a prawdopodobnie był, to to utlenienie może właśnie powstało <clears throat> tam w tym dębie, ale kurczę, no, no jest mega złożony.
Jest.
No, dla mnie to jest fantastyczna właśnie ta, ta karmelowość tego miodu, nie? Taki skarmelizowany miód. Um, tak kurczę, wiesz, takie marshmallow z ogniska, nie?
Ale
Jak je przypalisz troszeczkę, to właśnie mają, dostałem takiego karmelowego, waniliowego smaku i to jest właśnie ta wanilia, o której wspomniałeś.
wanilia też tam jest, tak, ale jest, ale jest to też skropione właśnie czerwonymi owocami takimi.
No super, nie?
Eee, dzika, dzika, dzika róża bardziej mi się tu objawia w, w tej taniczności i cierpkości, która ładnie wygładza tą słodycz.
I kontruje, i kontruje tą słodycz, nie?
Pięknie.
Właśnie, także...
Ale karmelowość i taka owocowość właśnie z czerwonych owoców e, przepiękna.
Mm, no. No, kochani, kolejny, kolejny naprawdę dobry miód od piwowara, także...
E, najlepszy piwowar, który robi miody w Polsce. <laughs> E, także bez kozery polecamy to.
Nie, no jest dobry.
Zaglądajcie do sklepu pitnemiody kropka p l po ten produkt i po inne, a ten miód jest tak rewelacyjny, że myślę, że my go dzisiaj, Krzysztof, skończymy.
Mm, ja obawiam się, że masz mieć rację.
Że ta ławeczka już tutaj, yy, nie wchodzimy dzisiaj na boisko, już zostajemy jako rezerwowi, yy, ale, <laughs> ale mamy yy, dobrego trenera, <laughs> będziemy yy, degustować.
Nie. Zresztą Polska i tak pojechała do domu. <laughs> Dobra.
To wszystko. Pozdrawiamy. Do zobac- do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
Dziękujemy ślicznie.
Hej!
Hej.